No, wybierzmy sobie Miracle Rogue. Zagramy sobie, tak? Jakiś tam pojedynek. Oczywiście tutaj większość porażek będzie, tak? Większość. No, na, na tym poziomie w diamencie. E, nie, nie liczę na jakieś zwycięstwa, no ale tak chcę wam tutaj zaprezentować taką talię. Być może ktoś tam niżej wszędzie. To bardzo dobra talia, bardzo dobra talia, polecam, polecam tam. <clears throat> Zapewne będzie wy, wymiatał gdzieś tam na złocie, złocie, bądź tam w platynie nawet. W platynie nawet. No dobrze, co tutaj? No dziewięć kosztuje, dziewięć, ojej, dobra karta, no ale, ale nie na początek, no. Tutaj te lodowe pociski teraz też, też tutaj mamy dwie takie, no nie wiem, odrzucę dwie karty, zobaczymy. Może coś tam lepiej się ułoży, no. No ale tutaj mówię, no ja tutaj e, chciałbym wam zaprezentować jakieś talie, nie, nie tylko e, jedną talią grać i tam dążyć do legendy, tak? <laughs> Tutaj <laughs> liczy się u dziadka zabawa, no, a nie, e, a nie jakieś tam wygry, wygrywanie. <laughs> Na spokojnie. Mm. No dobrze, co tutaj? No dobra, odpuści, odpuścimy, no bo nie, nie ma co nawet rzucić. No, szkoda tutaj, no co tutaj, widzicie, zaklinacz obrony, no to jeden punkt <clears throat> obrażeń i daje boską tarczę, więc co, co tu możemy zrobić? Musimy odpuścić, no. Tu oczywiście mocą specjalną jedzie, tak? Mocą specjalną. No, ale ciągle mało, wszyściutko mało, no. Dajmy też jeden punkt, no on zadał, zadamy też jeden. Się wyrówna, że tak powiem, tak, <laughs> wyrówna się. No ale e, popatrzcie, no popatrzcie, co, co tutaj, e, na co tą, tę talię stać, no. Tak, zauważyliście, tutaj jest e, piąte miejsce w diamencie, więc no, na niewiele nie, nie liczę na, na, na jakieś tam zwycięstwo, no. No ale zawsze za, pograć można, pograć można. Tutaj dla zabawy. No weźmy, weźmy tych, poszukajmy golemów może. No mam, mamy tutaj trzech do wyboru, tak? Oczywiście, no nie wiem, tu będziemy mieli niedługo pięć kryształów many, weźmy za pięć może. Za, dajmy, nie wiem, ukrycie. Ukrycie może.
No i teraz to ja, teraz jest właśnie. No dobrze, ja bym chyba okrzyk bojowy taki wziął. Okej, okej. Możemy, możemy cofnąć gościa. Cofnąć, a potem jeszcze raz zagrać, tak? Potem jeszcze raz zagrać. I znowu jakiś tam golem, na golemach, y, golemów poszukać, tak? Po, poszukać. No ale zobaczymy, czy się uda, no. Mamy tutaj <clears throat> jednych, jednych nam się udało, więc będziemy próbować, no próbować. Tu oczywiście mag, wiadomo o co chodzi, nie, nie będę tłumaczył, no ale dla tych, co nie wiedzą, no to <clears throat> tutaj on się opiera na <clears throat> zaklęciach i sekretach, tak? Zaklęcia i sekrety to jego specjalność, <laughs> można powiedzieć. <laughs> To jego specjalność. Tych zaklęć tam, no wiem, w tej talii akurat jest więcej zaklęć jak sekretów, tak? Kiedyś był mag oparty na e, sekretach. Też piękna talia była, elegancka. No i dobra, no co? Szukajmy, szukajmy tutaj. Mamy cztery kryształy many, no. No poszukajmy jeszcze raz tutaj golemów, tak? Chociaż momencik, momencik. Tutaj mamy, mamy takie coś, obłęd. Zagrajmy taki obłęd. A dopiero, dopiero tutaj okrzyk bojowy, tak? Okrzyk bojowy. No i teraz mamy znowu do wyboru. Wzięliśmy pośrednich golemów wcześniej, e, więc nie wiem, czy brać jeszcze raz pośrednich, czy, czy potęż, potężnego golema. Nie, chyba pośredniego. No dobrze. Wtedy wzięliśmy ukrycie. Tutaj w zasadzie no, prowokacja nam nic nie da na maga, tak? Prowokacja, że mamy. Weźmy jeszcze raz, weźmy jeszcze raz może ukrycie. No i co tutaj? Okrzyk bojowy. Dobrać karty. Nie no, weźmy to. No jeszcze, jeszcze raz spróbujmy, jeszcze raz tutaj spróbujmy, cof, cofniemy. No udało się, no dziadek gada, gada, a tu czas ucieka. <laughs> A tu czas ucieka. <laughs> Więc tych golemów już mamy tutaj w, ra w razie czego. A zbliżamy się do pięciu kryształów many, więc tutaj jednego z nich możemy wystawić, nie? Możemy wystawić i zobaczymy, co, co on na to, nie?
Co tu robić?
Co tutaj przeciwnik na to.
Co tu robić?
Także to w, w miarę tam jest dobra opcja, no ale, ale tutaj mówię, no w, pamiętajcie, że tutaj dziadek e, e, gra w diamencie pięć, tak? pięć. Tutaj nie ma łatwo, nie ma łatwo. Tu by na, <clears throat> tu by, tutaj by należało wytoczyć jakieś ciężkie działa, no ale nie. Nie, nie chcę, no bo już oglądaliście, tak? Oglądaliście. Nie chcę się tutaj, żebyście tylko jedną talię, która wygrywa jak najwięcej, tak? <laughs> Oglądali. No tutaj dla dziadka liczy się też zabawa, no i dla, dla was też coś tam dać, tak? A nie, nie żebym ja, ja tutaj e, prezentował, że o tak już legenda, legenda będzie. <laughs> Oj, oj, oj. No dobrze, spróbujmy teraz może, nie wiem, czy je, wziąć potężnego może, potężnego, tak? Dajmy tutaj, nie wiem, boską tarczę mu i wrogim, albo kopię może, o, przyzwijmy kopię, to, to chyba będzie do, dobra opcja. Dobra opcja. No dobra, tutaj ja bym proponował tutaj jeden punkcik obrażeń dać, ale dać mu boską tarczę i, i zagrać tutaj może tak, taką kartę z okrzykiem bojowym i zobaczymy, co tu mamy. Weźmy tutaj może takie za... E, tu nie ma kogo mrozić, tu jeden punkt. Jeden punkt. Joj, joj, joj. No właśnie, tu, tu tylko temu możemy dać, temu. I dać boską tarczę, no. I to wszystko. No i czas, o, dziadek zdążył, bo już tam ląd się palił. <laughs> Palił się. <laughs> No i zobaczymy, co teraz, co teraz. Oj, tu będzie leciał, zniszczy, zniszczy. Oj, oj, oj. Nie pozbieramy się, nie pozbieramy się. I leci następnego, następnego. Oczywiście, że tak. No dobrze, tu spróbujmy może, nie wiem, zagrać może <clears throat> taką kartę. Taką kartę. No i dobra, tu jak zagramy z kombinacją, no to coś tam. Jeżeli nie, nie wyeliminuję oczywiście, <laughs> nie wyeliminuję. No mamy tu jakieś e, zaklęcie, no. No kontrolujemy, no. Nie, nie udało się zadać dwa obrażenia, no, ale następnym razem oczywiście, że tak. <laughs> Oczywiście, że tak. <laughs> Tutaj nie ma łatwo, nie ma łatwo. Na tym poziomie już tutaj E, szybciut, szyb, o, jeszcze moc specjalna wystarczy na elimination. <laughs> Elimination. <laughs> No dobrze, to wzięliśmy tych golemów, no popracujmy. O dobra, zagraj, zagrajmy takie, taką kartę.
Dawaj to! Patrzcie, co wygrałem!
Mm, jeden punkt obrażeń, ajajaj. Co tu robić? To nie, nie pasuje za bardzo. Nie pasuje. Kombinację dajmy jakąś. Dobierzmy coś. O tutaj polećmy, polećmy tutaj trzy obrażenia, no. Trzy obrażenia, no bo co? No będziemy próbować, no. E, może się uda jakieś zwycięstwo e, uzyskać, no ale tak jak mówiłem tutaj, <clears throat> ta talia na tym poziomie, no tam słabiutko, słabiutko, no słabiutko. No, o, i już tu widzicie, widzicie, tak? Widzicie, co, co narozrabiał, <laughs> że tak powiem. <laughs> Co narozrabiał? <laughs> Mm-hmm. Więc teraz co tutaj, no pięć, pięć na pięć pojechać? Szkoduję trochę, szkoduję. Troszkę szkoduję tego. Może okrzyk bojowy zagrajmy, co?
Po czym poznać prawdziwy byt?
Zagrajmy. Okej, mamy coś do wyboru. Skopiuj karty e, lewego do prawego. Jajaj. Okrzyk bojowy do końca rekruta. E, daj mu boską tarczę. No nie wiem. To raczej chyba nie bardzo. No dobra, weźmy, weźmy takie coś może.
Tak sobie myślę.
Obłęd zagrajmy, co? Czy nie? Czy cztery obrażeń? Cztery obrażeń może. Dobra, lećmy w twarz tutaj pięć, bo nie będę marnował, na, jechał na pięć, pięć na pięć jeden. Ale poleciał pięknie, pięknie, pięknie. No widzicie, widzicie sami, tutaj nie, nie, nie ma łatwo. <laughs> Nie ma łatwo. Mm. No dobrze, zagrajmy tutaj tych golemów, co nazbieraliśmy. Tutaj zagrajmy tu jeden punkt. A, zamroził, no dobra, ale już wykoń, wykończmy go. No, zmniejszymy coś tutaj.
To konieczność.
Zamrozimy, ale kogo? Nie ma kogo. Nie ma kogo. Nie ma kogo. <laughs> Nie ma kogo zamrozić.
No chyba, że, że nie, nie, no nie. Nie będziemy na, na siebie. Na siebie. No trudno, no, musimy odpuścić, odpuścić. No zostało mu siedemnaście, no siedemnaście. Oj, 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 leci mrożonka, mrożonka. A zmniejszyły nam się tutaj, jak widzicie, przez to zagranie. A splugawienie dało. Oj, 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 i sekrety, sekrety będzie teraz. Masakra, masakra. Co tu robić, co tu robić? <laughs> Jeszcze karty dobiera. <laughs> No właśnie, a tu nic nie możemy zadać, nic nie możemy zadać. Oj, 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 tu ma sekret, może kopię, kopię, jak zagramy, to kopię może dać. Ojej, ej, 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 no dajcie mi chwilę, <laughs> dajcie mi chwilę. Spróbujmy, nie wiem, tutaj, może w ten sposób. Tu nic nie pasuje, no nic nie pasuje, no. Zagrajmy, no. No, a mówiłem kopię, no, kopię dał. A jakbyśmy zagrali te, tego potężnego golema, to, to, to by było nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie. Nie fajnie by było. No dobra, to po... kontroluję, no dobra. No dobra, jeszcze, jeszcze mamy coś tutaj, za, zamrozimy, no i zadamy. No okej. No dobrze, dobrze, że nie rzuciliśmy tego potężnego golema, bo tak by było nieciekawie, nieciekawie. Nieciekawie by było. Jakby kopię przyzwał tego, no to nie, nie fajnie by było, tak? Nie fajnie. O, będzie szukał tutaj. A no właśnie, jeszcze, jeszcze ma obrażenia za... Oj, no pociski, pociski walnął. Szok. No dobrze, że na tego... Nie na tego pięć. Ale już leci, leci na niego. No ale uchował się, uchował się. To, to, to jeszcze w tym dobre. <laughs> W tym dobre. No teraz możemy rzucić, rzucić tego golema i kopię przyzwać, tak? No ale to już le, lećmy w twarz, tak? Lećmy w twarz. Więc tu ma, <clears throat> mamy dwóch golemów z boską tarczą, no. Nie wiem, ch- chyba że zrobi puf, <laughs> czy coś takiego. No, no ma, a, obrażenie zaklęć, no tak, może wykończyć, wykończyć. No dwa kryształy many, no tak. Dał radę, dał radę, dał radę. Oczywiście, że tak. No ale fa- fajnie, fajnie, no. Yy, blisko było, blisko było. No ale tak jak mówiłem tutaj, Tą talią y, można grać tam na, w niższych poziomach. Świetnie sobie radzi, świetnie sobie radzi. Tutaj oczywiście por, porażka była, ale tym dziadek się nie przejmuje, nie przejmuje. Tu fajnie, że możecie oglądać takie fi- filmy, tak? <laughs> A nie tam e, bierzemy to z, z uśmiechem, na wesoło gramy, tak? Na wesoło dziadek gra. Nie, nie, nie przejmujemy się, nie walimy pięścią w stół, <laughs> że przegraliśmy. Przyjmijmy to na klatę i, i, i damy radę, damy radę, na spokojnie. Fajnie, że tam y, oglądacie. Zachęcam do y, dawania kciuka w górę, <laughs> jakby co, jak film wam się podobał, <laughs> żeby nie przegapić następnego. No i do zobaczenia do jutra. Do jutra.